Witam, nasza firma Auto Gaz Aries prezentuje auta floty dla kolejnej nowej firmy. Ponownie Toyota Auris drugiej generacji po liftingu, tym razem wyposażona w silnik 1.33 Dual VVTi o mocy 99 koni mechanicznych, w których wykonaliśmy montaż sekwencyjnej instalacji gazowej BRC Sequent 32. Kolejno w komorze silnika widzimy komputer sterujący. Po drugiej stronie poniżej zamocowany został reduktor Genius MB, powyżej elektrozawór gazu z filtrem fazy ciekłej, następnie filtr fazy lotnej oraz wtryskiwacze gazowe umieszczone zostały pod osłoną silnika. Samochód dodatkowo został wyposażony w system ochrony gniazd zaworów głowicy, tak zwaną lubryfikację z elektroniką sterującą niemieckiej firmy Valve Protector. Przełącznik wyboru paliwa benzyna-gaz usytuowany został po lewej stronie kierownicy w dolnej części kokpitu. Obok na zaślepce umieszczona została dioda sygnalizująca minimalny stan płynu lubryfikacji. Zbiornik toroidalny producenta Stako zamontowany został w miejsce koła zapasowego. Jest to zbiornik o pojemności 53 litrów, średnicy 630 i wysokości 225 mm. Zawór tankowania umieszczony został w zderzaku po lewej stronie. Tak prezentuje się Toyota Auris II z instalacją gazową BRC.